Modlitwa o trzeciej nad ranem z odważną wiarą i duchem zwycięstwa. O Panie, Wszechmogący Boże, o godzinie trzeciej nad ranem wstaję z wiarą i odwagą, aby ogłosić Twoją moc nad całym stworzeniem. Twoje słowo w Psalmie trzydziestym piątym, pierwszym mówi: Spieraj się, Panie, z tymi, którzy się ze mną spierają. Walcz z tymi, którzy walczą ze mną. Dziś staję w Twoim imieniu i zapraszam Twoją obecność, aby jak ogień spaliła wszelkie dzieła nieprzyjaciół, którzy próbują wyrządzić mi krzywdę. Niech armia Twoich aniołów, prowadzona przez Archanioła Michała, otoczy mój dom i wszystko, co kocham, tworząc ognisty mur ochrony. Niech wszelkie duchowe ataki, złe zamiary i nieprawości zostaną zniszczone Twoją potężną ręką. Panie, przywdziewam zbroję, którą dałeś swojemu ludowi. Objaw swoją sprawiedliwość i moc. Gdziekolwiek wkrada się chaos i niesprawiedliwość, ogłaszam Twoje święte odnowienie w moim życiu. Ogłaszam, to, co zostało rozproszone, zostanie ponownie zjednoczone. To, co osłabło, odzyska siłę. Twoje słowo w Jeremiasza trzydzieści trzy trzy mówi: wołaj do mnie, a odpowiem Ci, oznajmię Ci rzeczy wielkie i niedostępne, o których nie wiesz. Tej nocy wołam do Ciebie o nowe objawienie, cudowne przełomy i chwalebne zwycięstwo. Wiem, że Ty jesteś Bogiem, który odpowiada na gorące modlitwy. Z wiarą oczekuję, że o siódmej rano wydarzy się cud.